Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paulina Klimek i właśnie otworzyliśmy galę XTB KSW 108. Po raz drugi organizacja zawitała do Olsztyna, a po raz pierwszy zawitał do niej właśnie Karol Durszewicz, który przebojem upolował wątróbkę w trzeciej rundzie, czego Ci bardzo gratuluję. Rekord 4-0, rozpędzasz się powoli, zaczyna być poważnie. Gratuluję.
Tak, nabieramy tempa. Może być tylko lepiej, może być tylko lepiej.
Słuchaj, ale zanim dotarłeś do tej wątróbki, zanim rozpracowałeś sobie swojego przeciwnika, to dwie rundy były intensywnej, mocnej pracy, mocnej harówy, dużo siłówy, ale jednak myślę, że obie rundy urwałeś.
Tak, no, ciężka praca popłaca i będę to powtarzał pewnie nie raz już na wywiadach. Nie wiedziałem, że może być tak ciężko z Grzegorzem, ale naprawdę było. Pierwsza runda, postawił mocne warunki. Przepraszam, że tak sucho w buzi, ale to myślę, że damy radę jakoś. Postawił naprawdę mocne warunki. Liczę na to, że będziemy dalej razem pnąć się w górę, bo i będziemy się jeszcze spotykać, uczyć siebie nawzajem jakichś fajnych rzeczy, bo naprawdę kawał też dobrej roboty pokazał. Było ciężko tak przez te pierwsze dwie rundy, ale już od tej drugiej rundy przeważała się walka, im dalej w las, tym czułem się lepiej i tak też właśnie było, też tak właśnie wyglądało z boku, tak też ja to właśnie czułem.
A powiedz mi, duże było zagrożenie w tej pierwszej rundzie, kiedy tam duszenie było złapane, tam dużo cię kosztowało, żeby się z niego uwolnić, ale jak bardzo zagrożony się czułeś?
Było na tyle mocno, że wiedziałem, że już trzeba tą podjąć ostateczną decyzję. Wyjść albo nie wyjść. To be or not to be. To be.
I się udało. Dobra, okej, no to jakie plany na dzisiaj?
O, mam chęć się spotkać z moją dziewczyną Julką, bo nie wiem, czy sama leci teraz do Włoch, czy jeszcze ja dam radę z nią pojechać, bo dam radę. Jestem cały po walce, Julka, i dam radę z tobą jechać do Włoch oczywiście i kocham cię.
No pięknie, oczywiście pozdrawiamy drogą Julię, gratulujemy pierwszego zwycięstwa w KSW, oby samych wiktorii było jak najwięcej, a teraz celebruj.
Dziękuję. Z Wiktorii do Julki.
Dziękuję, o dokładnie, super, elegancko. Proszę Państwa, nadal trwa, dopiero się zaczęła tak naprawdę gala XTB KSW 108. Witamy Was prosto z Olsztyna, a ze mną Igor Włodarczyk. Wczoraj na media treningu jeszcze spokojny, wyważony, ale już w tych oczach tlił się błysk i dzisiaj błyszczysz. Witamy i gratuluję wspaniałego debiutu.
Dziękuję bardzo, witam wszystkich. No wiesz, to jest moja publiczność, moi ludzie, moja rodzina. Lepiej tego nie mogłem zrobić. Słyszałaś, jaki był doping. Oni wszyscy tu dla mnie byli. Petarda w chuj, przepraszam za język. Ale Uff, nie mogłem sobie wymarzyć tego lepiej, naprawdę, super.
My też marzymy właśnie o takich zawodnikach pełnych wiary w siebie i pełnych charyzmy, tak jak właśnie ty, Igor. Słuchaj, wchodząc na klatkę krzyczałeś dwie rzeczy, które usłyszałam. Jestem najlepszy, jestem przyszłością. Myślę, że na to drugie jeszcze przyjdzie czas sprawdzianu i testu, ale to, no to pierwsze. A to drugie, to zdecydowanie pod tym się podpisujemy chyba wszyscy dzisiaj.
No super wyszło. W kwietniu była moja pierwsza walka po 3 latach. Bardzo ciężko było mi wejść do oktagonu teraz. 12 tygodni ciężko przepracowałem wszystkie błędy, które zrobiłem. I to jest tego efekt. Jestem przyszłością i będę najlepszy, więc zaufajcie. Ja robię wszystko, żeby być najlepszy. Z trenerami robimy taką robotę, że Czerwony Smok, najlepszy klub.
No narożnik naprawdę pod wrażeniem, otaczasz się samymi profesjonalistami. Pozdrawiamy cię, Filip. Tutaj Filip Sadowski nam eksponuje swoje pięści i bicepsy. A ja jeszcze tylko wrócę. Ostatnie pytanko i będziesz sobie celebrował. Jak to jest, Igorku, powiedz mi, przeskoczyć z debiutu splitem, czyli haróweczką, na debiut w KSW poprzez skończenie w pierwszej rundzie? Jakie to uczucie?
Super, wiesz, bardzo dużo ludzi nie wiedziało. Ja byłem chory w tamtej walce. Po walce dopiero zacząłem brać antybiotyk. Miałem niedoleczoną anginę, przewlekłe zapalenie zatok. Wyleczyłem to i 12 tygodni poświęciłem na te rzeczy, na które nie wychodziły. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby tu się jak najlepiej zaprezentować. Gdy wychodziłem, dołapał mnie stres, ale jak usłyszałem wszystkich moich ludzi, mówię, muszę, nie ma innej opcji. Musiałem, tak jak ci wczoraj powiedziałem, ja za marzenia mogę zrobić dużo. I dzisiaj to udowodniłem.
I czekamy na tego Igora jak najwięcej i jak najczęściej, proszę Państwa. Igor Włodarczyk.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję pięknie. Teraz. Proszę Państwa, z tej strony nadal Paulina Klimek, trwa gala XTB KSW 108, a ze mną Wojtek Kasieczko i najpierw troszeczkę statystyk, troszeczkę matematyki. Twoje szóste zwycięstwo w zawodowej karierze MMA, trzecie z rzędu, więc bardzo ładny win streak, tak jak należy, nie w krateczkę, nie przerywamy tych zielonych kwadracików. Natomiast lekko nie było, pomimo że tak naprawdę było bardzo stabilnie, kontrolowałeś, robiłeś co mogłeś, ale okupiłeś to wielką ilością energii i siły. Mam wrażenie. Jeśli nie, to mnie z błędu poprawiać.
Całkiem ciężko mi się odnieść chyba do tych wszystkich zdań, ale zacznę od tego, że to była walka, w której mentalnie byłem najbardziej świadomy i poza całym przygotowaniem, które jest po prostu na pierwszym miejscu, czyli to przygotowanie fizyczne, bardzo dużo pomógł mi mój psycholog, którego bardzo pozdrawiam i wydaje mi się, że to też miało bardzo dużą rolę. W momentach, w których wiedziałem, że zrobiłem przewagę, też bezpośrednio przed walką Maciek mi powiedział, mój brachol, że jeżeli go podłączę, żebym nie szedł za wszelką cenę, bo po prostu czasami tak jest, że możesz kogoś trafić z całej siły i no nie powoduje to nokautu, tylko jakieś tam poruszenie przeciwnikiem. No i w każdych takich momentach nie podpalałem się. Jak czułem, że jest moment na odpoczynku, chociażby jak łapałem dwa podchwyty, to odpoczywałem, bo czułem, że w całym czasie walki to ja rozdaję karty.
No zdecydowanie tak było. Czy był jakiś aspekt, którym Dawid Kareta ciebie zaskoczył? Widać było, że bardzo do tych nóg się kleił, bardzo tak skupił się na obaleniach. Czasem skutecznie, czasem mniej, ale jednak umiałeś zazwyczaj to jakoś wybronić. Czy czymś oprócz jeszcze tej zapaśniczej tutaj kwestii ciebie zaskoczył?
Tym mnie nie zaskoczył, bo wiedziałem, że to będzie robił i bardzo dużo w przygotowaniach też pomógł mi mój klubowy kolega Dawid Kwaśny, który po prostu rewelacyjnie wchodzi do nóg i no umie to sfinalizować, nie będę ukrywał. Ale czym mnie Dawid zaskoczył? Na pewno elementami tajskiego klinczu. Widać, że w tym się bardzo poprawił względem gdzieś tam poprzednich walk, chociażby tej, którą miał ze mną gdzieś na amatorstwie. I w pierwszej rundzie trafił mi z tego klinczu kolano w głowę. Pamiętam, że to był taki moment, w którym jakby przez moment pomyślałem sobie, wow, to było kurwa dobre, <laughs> więc po prostu się skupiłem i potem to eliminowałem.
No właśnie i ostatnia moja rzecz, zanim pójdziesz sobie celebrować, Wojtek, wywodzisz się ze stójki, ale widać, że naprawdę te grapplingowe aspekty, no czujesz się chyba w nich jak ryba w wodzie, bardzo dobrze wykorzystujesz swoje warunki, jesteś bardzo kreatywny, ten wachlarz od samego początku w sumie, tak jak obserwuję, masz niezwykle szeroki, jakaś doza nonszalancji zawsze też tam wejdzie, ostatnio nawet to ryzyko w Ninja Choke się bardzo, bardzo opłaciło. No czym jeszcze nas zaskoczysz?
Cztery słowa, PP, EBMA, Marcin Mencel.
To wszystko.
No tak.
Dobrze. Dobrze, Wojtusiu, nie będę przedłużać. Trzecie zwycięstwo z rzędu, szóste w profesjonalnej karierze. Chcemy więcej, celebruj.
Dziękuję.
Dziękuję, Wojtuś. W klatce powiedział, że jest krytyczny względem swojego dzisiejszego występu. Mamy decyzję niejednogłośną, aczkolwiek 7-0. Mało we współczesnym MMA mamy niepokonanych jak dotąd zawodników, szczególnie w rosterze KSW, a jednym z nich, co rzadkie, Dawid Kuczmarski. Nie bądź dla siebie taki zły. Masz wiktorię, celebruj.
No tak, teraz już celebruję, ochłonąłem, jest fajnie, zrealizowaliśmy plan faktycznie. No taki pierwszy odruch sportowca z ambicjami, myślę, że gdzieś ta ambicja też, ten krytycyzm prowadzi nas do góry, tak samo mnie doprowadził do tego rekordu 7-0, to właśnie ta krytyczność. No ale zawsze po ochłonięciu już, jak tak na świeżo, obiektywnie spojrzę na walkę, to jednak jestem się bardzo dumny i to się nie będzie kończyć.
Na spokojnie sobie jeszcze w domu wszystko zobaczysz, przeanalizujesz. Oczywiście po już wielkiej wiktorii, po celebracji, bo to też się należy. To tak na pierwszy moment, co poszło według ciebie nie tak? Z czego jesteś najbardziej niezadowolony, zanim przejdziemy do pochwał?
Z czego jestem niezadowolony? Gdzieś tam nie mogłem się otworzyć na stójkę, próbowałem. No nie wiem, gdzieś tam planuję, jakby mam w głowie, że chcę w końcu zrobić ten knockout, może za bardzo chcę przycelować tym i dlatego nie mam tego luzu, bo też zauważam na sparingach, że jak włączam taki luz, ja sobie tak pykam, to idzie mi o stokroć lepiej niż gdy chcę tam urwać głowę.
No i może to poszło nie tak, może to poszło nie tak. Co prawda przeciwnicy są też coraz lepsi. O, Guzik okazał się na razie być najtwardszym w mojej karierze. Na pewno gdzieś tam przyjąłem kilka fajnych kolan od niego, ale mam za twardą głowę, żeby gdzieś tam się tam położyło.
Zdecydowanie, plus ten twój upór, pierwsza runda, piękna konsekwencja, kiedy ta garda była naprawdę ciasna i praca z dołu, no to nie dawałeś za wygraną i potem już w trzeciej rundzie twój narożnik do ciebie sercem, teraz wszystko, no jak wiadomo, kiedy brakuje już energii, kiedy już ten próg mleczanowy jest przekroczony, ciężko jest wykonywać jakieś dokładne wskazówki, więc narożnik bardzo mądrze, zresztą mając Michała Michalskiego w narożniku ciężko nie mieć dobrych podpowiedzi.
Dokładnie, Michała Michalskiego, nie tylko Tomka Ostrowskiego i Dawida Drabinę. Wszyscy się gdzieś tam dołożyli cegiełkę i próbowałem jak gdzieś tam do joysticku próbować robić to, co mu wiadomo, że walka to walka. Człowiek próbuje zrobić ogólnie co to może ogólnie w tym momencie, ale naprawdę cenne wskazówki i dziękuję im bardzo z całego serduszka, bo są ciągle ze mną, z tego 7-0 mnie gdzieś tam doprowadzili.
Dokładnie, to my dziękujemy Ci za taki wspaniały performance, za serce na dłoni i wesołego świętowania.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Super. Proszę Państwa, jesteśmy w trakcie trwania gali XTB KSW 108. Nadal jestem na miejscu, jesteśmy w hali Urania. Ze mną Michał Martinek, który dzisiaj wygrywa przez kontuzję swojego rywala Buffa. Ma problem z ręką i po końcu rundy pierwszej okazuje się, że trzeba przerwać pojedynek. Can you briefly comment on what happened? How were you informed about the injury upcoming of your opponent, and how can you briefly describe the first round?
We have after first round. The first round was for, in my strategy was targeting and founding the mistakes for and take it reading opponents, and the second I go for rackety.
Reading the opponent.
So I was half year in gym, close in the gym, and no with the family and just training. So that's why I am sad because win is to jest wszystko dobre, but if you in the real fight you finish that fight, to jest dla mnie zwycięstwo, tak. A it's a pity. I was sitting on my chair and go referee that he has kontuzja with biceps. But it's walka that there is a lot of stress and sometimes it's happened, right? I feel something with if I some taking some blocks, I had the same problem, když já připravoval se na válkę v boxe, tak jsem spravil úder a já jsem si okryt prasknul biceps taky.
Okay.
You can see the scars.
The scar.
Yeah, I had the same problem there.
Okay.
Sometimes it happens. No.
Michał właśnie opowiedział nam z grubsza, co działo się tutaj w klatce. No niestety poinformował go lekarz o tym, że jest zerwanie bicepsa, jeśli chodzi o bufę i tutaj Michał wyraża swój żal, ponieważ przez ostatnie pół roku bardzo intensywnie przygotowywał się do tego pojedynku. Tłumaczył nam nawet, że w pierwszej rundzie chciał przeczytać swojego rywala, przeanalizować go, aby rozkręcić się w tej drugiej. On dobrze wie, co to za kontuzja. Tutaj mówił, że w walce bokserskiej również mu się to zdarzyło, nawet zaprezentował mi bliznę. How can you see yourself in the next months? Probably if you're done, if you're okay, we can assume you can be here up again pretty soon.
Of course, I want fighting Třinec, of course, because tam w Třinci já dostal pierdol, yes, tam knockdown, and I need go for some reparat there, so I need to show the yes.
Yeah. Take revenge.
Not revenge, but because Stosic is not here, right, in KSW.
No info.
No, okay. So I am not sure who will be opponent, but I want to be in Třinec, and I am ready. Let's go. I need money. I have baby and I need money.
All right.
Everything is very expensive, right?
Of course, that is correct. Jeżeli chodzi o Michała, mówi, że bardzo chciałby wystąpić w Trzyńcu ze względu na to, że ma domowe obowiązki, między innymi, że chciałby się pokazać lepiej, jeżeli chodzi o jego ostatni performance w tamtym czeskim mieście. Well, that's life. Congratulations on the win. You have a green, another one green on the Tapology. So it's good, but I know you have ambitions, so we can't wait to see those ambitions soon in the cage.
Okay. I will take my strategy for next fight, right, on the second round.
Thank you so much.
Me too.
Proszę Państwa, jeżeli będziemy trzymać się numerków, to statystycznie chyba jest to najbardziej doświadczony zawodnik na dzisiejszej karcie gali XTB KSW 108, ponad 40 walk w zawodowej karierze MMA. 39, przepraszam, czyli przed 40 dokładnie jak twoja metryka, jak twój PESEL, który nam przed chwilą wyjawiłeś. Natomiast zwycięstwo numer 25, ładna, okrągła, jubileuszowa wręcz liczba. I tak naprawdę jestem zdziwiona. Powiedziałeś, że masz niedosyt, a chyba nie ma nic wspanialszego w MMA niż skończenie w pierwszej rundzie.
No ale tak to wiesz, że nie tak, kurde, no nie wiem, strasznie to się szybko potoczyło. Ja czułem, że już pierwszy ten łokieć, jak go trafiłem, to zmiękł, ale no ale i się nie podnosił, nie reagował, kurde, no i byłem pewien, że to jest czysto, bo ja go w ucho celowałem, ale tak chwila była niepewności, ale no bardziej się na rozgrzewce też zmęczyłem w sumie, kurde, to taki bardzo długo się do tego przygotowałem, dużo tego poświęciłem, bo też i trochę zdrowie już mi podupada, trochę można powiedzieć, że zużyło się moje ciało, no i też, no <laughs> wszystkim nie mówiłem, może tam z raz, ale z trzy razy to już tak mówię, kurde, sobie, że chyba nie dam rady już. <laughs> Noce nieprzespane, ale też trochę dużo pomógł mi doktor Jan Mikulski, <laughs> który pomógł mi Nieodpłatnie i naprawdę dużo czasu mi poświęcił swojego i robotę zrobił dobrą, ale to <laughs> jeszcze jest nie wszystko. Nie wiem, czy da radę to naprawić, bo już i chrząstki się z kolanach powycierały, jeszcze łokieć, <laughs> zwycięski łokieć też był operowany pół roku temu, bo tutaj problem, no nie będę gadał, co mnie tam boli, kurde, najważniejsze, że wygrałem i o, może trochę za szybko powiedziałem, że to koniec, ale naprawdę te przygotowania były bardzo ciężkie i nie ciężkie fizycznie, tylko po prostu nie mogłem dużo rzeczy robić, bo kolana się nie zginają, łokcie się nie prostują, wiesz, jak kurde. <laughs> Jednak starość nie radość, jak to się mówi.
No jeszcze spokojnie, jeszcze tak jak powiedziała narzeczona, tutaj zastanawiacie się. Słuchaj, w takim razie jedno pytanie, bo dużo tutaj refleksji, taki jakiś sentyment się wkradł. Oczywiście dziękujemy panu Janowi za świetną robotę, którą tutaj zrobił, którą...
Doktor Jan Mikulski.
Tak, dziękujemy panu Janowi, panie Janie, dziękujemy. To w takim razie jedno pytanie, które zamknie klamrą tę dzisiaj twoją wypowiedź, twój monolog bardzo ładny, wręcz poetycki. Co cię tak w takim razie niesie, skoro po drodze jest tyle przeszkód? Co cię tak niesie ciągle w tym sporcie?
<laughs> No, ale teraz mam powiedzieć dalej poetycko, czy...
Tak jak czujesz.
No pasja, no kurde, ja <laughs> całe życie poświęciłem temu i naprawdę długo trenuję, bo z MMA z 20 lat wcześniej jeszcze trenowałem też tajski boks, 40 walk amatorskich tam miałem stoczonych i też kilka zawodowych, także wiesz, nie, <laughs> ciężko byłoby to zostawić i nagle wstajesz rano i wiesz, <laughs> i nie wiadomo, co sobą zrobić. No też prowadzę treningi, bo można byłoby w tą stronę iść u nas w klubie w Arachionie. O, to jak skorzystałem z okazji, to zapraszam ktoś z Olsztyna albo z okolic do Arachionu, do mnie na treningi, bo ja prowadzę też grupy naborowe dla dorosłych i grupę średnio zaawansowaną, no i też czasami jak tam Paweł nie może, to i zastępuję naszego <laughs> głównego trenera. Także zapraszam serdecznie, jak się podobało i może niedługo wy może mnie zastąpicie tutaj w okrągłej klatce. <laughs> A ja się pojawię, wiesz, z drugiej strony.
No i to jest... I to jest bardzo, bardzo dobre zakończenie tej rozmowy, proszę Państwa, zwycięski dzisiaj, który wcale jeszcze nie mówi stop, Adrian Zieliński. Dziękuję bardzo.
Dzięki również i no co, do zobaczenia.
Do zobaczenia, mój drogi. Pięknie, dziękuję. Proszę Państwa, gala, może nie gala roku, ale walka roku na pewno, jeżeli chodzi o kobiece MMA w tym kraju. Wiktoria Cikatoro-Czyżewska pokazuje nam, o co chodzi tak naprawdę w tym sporcie. Bo to, że masz świetne przygotowanie motoryczne, siłę i petardę w swoich kończynach, to już wszystko wiemy, ale to jest tylko część tego sportu, bo reszta siedzi w głowie i ty też to masz.
No tak, dzisiaj dużo rzeczy na charakterze. Ostatnie miesiące były dla mnie trudne i powiem szczerze, nie wyszłam jakoś w 100% pewna siebie do tej walki.
Bo tak jak mówię, w maju miałam złamaną rękę, musiałam przed wszystkimi udawać, że ta ręka nie jest złamana. Chowałam na Instastory, wrzucałam stare zdjęcie, żeby się nikt nie skapnął. Tak naprawdę w Czechach byłam w Czechach złamałam tą rękę i jeszcze dokończyłam tam sparingi i później się okazało, że jest złamana, więc pojechaliśmy szybko do czeskiego szpitala. No i tam 5 tygodni miałam rękę w takim półgipsie, półortezie. No i musiałam robić przygotowania bez jednej ręki. Potem wypadła mi jedna, druga przeciwniczka. I powiem szczerze, że trochę, no miałam taki kryzys, tak jak mówię, <laughs> często mam jakieś kryzysy, ale naprawdę mi się nie chciało. Po prostu czasami tak jest, że jak robisz to tyle lat, to gdzieś ta motywacja spada i wydaje mi się, że dzisiaj pokazałam po prostu serce do tego i to, że jestem prawdziwą wojowniczką, można dużo mi zarzucić, ale na pewno nie tego, że nigdy się nie poddaję i chociaż wiem, że ta pierwsza runda była no słaba, to te dwie później wygrałam i nawet postanowiłam gdzieś tam obalić i skontrolować, bo wiedziałam, że tą pozycję mam dobrze ogarniętą i no i po prostu tyle. Chciałabym, żeby ludzie ode mnie przestali wymagać tyle, co wymagają, bo ja naprawdę staram się i robię wszystko jak mogę, a nie chcę ciągle słyszeć, że masz zrobić tak, masz zrobić tak od wszystkich z boku, bo ja wiem dokładnie, co mam robić, ale taki jest sport.
Bardzo dobrze, Wiktoria. To wszystkie słowa, które powiedziałaś, mi się w głowie od razu otwierają dwa cytaty. Pierwszy, że powiedziałaś, że masz dużo kryzysów. A wiesz, co się rodzi w kryzysach? Rozwój. Bez kryzysu nie ma rozwoju, bo nie ma się z czego odbić.
Po prostu jestem perfekcjonistką i chcę wszystko robić jak najlepiej. Jak mi nie wychodzi, no to pojawiają się te kryzysy, bo ja chcę wszystko robić na 110% i nie szukam tych półśrodków, dlatego tak po prostu wychodzi czasami.
Dziewczyno, ty masz 21 lat. Slow, slow down, slow your roll, spokojnie. Wszystko jest okej. A druga rzecz, którą mam w głowie, wiesz, kiedy jest drapieżnik najgroźniejszy? Kiedy jest troszeczkę naruszony. Pokazałaś to dzisiaj.
Powiem ci szczerze, ja nawet nie pamiętam, <laughs> kiedy znalazłam się na
Właśnie opowiedz o tej pierwszej rundzie, co tam się działo, bo tam były dwa poważne naruszenia.
Totalnie nie wiem, jak to się stało. I myślałam szczerze, że w tej drugiej rundzie to z kolei to się skończy, bo było naprawdę bardzo blisko.
Bardzo.
I myślę, że ta runda była super z mojej strony. No a trzecia to już była taka... Wiedziałam, że jest 1-1 i wystarczy naprawdę niedużo, żeby wygrać tę trzecią rundę, dlatego postanowiłam obalać i kontrolować, a Klaudia powiedziała, że mam dobrą kontrolę, więc jej posłuchałam, to do niej jak coś. <laughs>
No Klaudii Mitko, jeśli chodzi o parterową grę, trzeba słuchać. Pozdrawiamy Klaudusię, tutaj z boku jest z nami. No to co, trzy słowa, które opiszą Biankę Sattelmaier w twojej głowie dzisiaj.
Silna, nie podchodząca z respektem do przeciwniczki i na pewno wytrzymała. Bo na tyle ciosów, które dostała, to nie jedna by już się położyła, po prostu by miała dosyć, a ona naprawdę chciała wygrać tę walkę. Ale dzisiaj ja byłam lepsza.
Zdecydowanie i uwaga, proszę Państwa, gratulujemy wszyscy Wiktorii. Trochę presji ściągamy z ciebie, to jest kolejna Wiktoria. Wiktoria znaczy zwycięstwo.
6-1, kochani, 6-1.
Gratulujemy jeszcze raz, pięknie.
Pięknie. Proszę Państwa, za nami co-main event gali XTB KSW 108. Nadal jesteśmy w hali Urania w Olsztynie, a z nami Marcin Wójcik, który robi nam wielką niespodziankę, bo tak jak powiedział Mateusz Borek w klatce, byłeś underdogiem, ale dzisiaj, słuchaj, masz swoje, nie wiem, czy jesteś tego świadomy, dzisiaj masz swoje MMA oczko, bo to jest twoje zwycięstwo numer 21.
Tak, byłem tego świadomy, oczywiście, że tak. No cieszę się tym bardziej, oczywiście, że tak. Underdogiem byłem, widziałem to nawet dzisiaj gdzieś tak przelatywałem przez Facebooka, wiadomo, scrollowałem, to wyskoczyły mi typy i stawki bukmacherskie gdzieś tam i dzisiaj pierwszy raz się na to natknąłem, kurczę, nie wiem, czy to dobrze przed walką, wiadomo, że nie wpłynęło koniec końców, ale gdzieś sobie dopiero uświadomiłem, jak dużym tym underdogiem jestem, bo te moje przegrane ostatnie były tylko i wyłącznie z Rafałem Haratykiem, więc myślałem, że to w oczach innych też będzie bardziej wyrównane, ale całe szczęście, że w moich było tak jak powinno być wszystko, więc jest okej.
Wiesz co, ja zauważyłam dzisiaj w twoim występie? Niezwykłe opanowanie. Ty byłeś taki cierpliwy w tym wszystkim, no i się opłaciło. A tak naprawdę czekaliśmy do końca na parter, bo wiedziałam, że w tej płaszczyźnie no to możesz bardzo mocno napsuć krwi i zrobiłeś to do tego stopnia, że nie czekaliśmy do końca wszystkich trzech rund.
Tak, ale to jest naprawdę tylko i wyłącznie rola mojego narożnika, bo gdyby nie to, to bym w pierwszej rundzie już poszedł na wymianę na pewno. Ja kurczę jeszcze, mimo tego, że tych walk już mam ponad 30 zawodowych i ta kariera naprawdę strasznie długa, to tych emocji do końca nie potrafię kontrolować, ale na szczęście mam ze sobą ludzi, którzy mi to pomagają, między innymi Andrzej Staszuk, z którym zacząłem współpracę, psycholog sportowy, naprawdę świetna robota. Pozostały team w narożniku, tam kurczę, no, Marek Janowski, Robert Frączkiewicz, no naprawdę bardzo, bardzo dobrze cały team z Bielsko-Białej no i też trzeba oczywiście podziękować Szymon Cierak, który tu był ze mną, osoba Andrzeja Kościelskiego, no bo o tym będę musiał wspomnieć, bo to była naprawdę ważna persona w moim, ogólnie w mojej karierze i niedługo znowu będzie, więc kurczę, dużo osób na to się złożyło i z tego jestem też bardzo zadowolony.
No to my zaprosimy tutaj wyjątkowo coacha mentalnego. Andrzej, zapraszamy. Do ciebie też będziemy mieli małe pytanie. Tutaj zapraszamy psychologa sportowego Andrzeja Staszczuka i ja mam pytanie, co było najtrudniejsze w przygotowaniu mentalnym tutaj przed tak ważnym pojedynkiem dla Marcina?
Chyba największym wyzwaniem było to, żeby poukładać wszystkie zasoby, takie, że może zrealizować je w oktagonie, mimo tej takiej presji underdoga, ale jednak zrealizował to świetnie i to było takie najważniejsze zadanie, które sobie zaplanowaliśmy. No i gratulacje dla Marcina, bo świetnie je wykonał. Jedno to zaplanować, drugie to zrobić. Jestem przedumny po prostu.
No panowie, mam nadzieję, że wasza współpraca będzie kwitła, bo przed wami jeszcze, jeszcze większe, bardzo poważne challenge już wkrótce. A teraz cóż dodać? Piękne skończenie, celebrujcie obaj.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pięknie.
Proszę Państwa, gala XTB KSW 108 właśnie dobiegła końca. Jesteśmy nadal w hali Urania, a ze mną bohater walki wieczoru Adam Soldaev, który poluje bardzo skutecznie w ciszy, w spokoju i nie ma tam niepotrzebnych ruchów, ale jak jest ten jeden, to kończy zabawę.
Bardzo się cieszę. To wszystko jest. Ja wiesz co, przed walką, jak to każdy zawodnik ma, wychodzi, ma stres, nie? Ja tak sobie myślę, pomodliłem się do Boga, nie? Mówię, ja zrobiłem wszystko, co mogłem. Reszta to jest już twoja praca. Zrób co chcesz, ja będę gotów na wszystko. Jakbym dzisiaj przegrał, nawet w takim stylu, nie życzę tego sobie absolutnie, to on powiedział dziękuję Bogu. Bo to ja jestem wierzący człowiek, więc dlatego tak symbolicznie. O.
Adam, powiedz mi, ile ciężaru do jakiejś presji przed walką dołożyła cała ta sytuacja związana z obcięciem wagi, z niewypełnieniem limitu? Co się działo w twojej łepetynie, jeśli mogę tak grubiańsko powiedzieć, przed tym, jak wszedłeś do klatki?
Wiesz co, przede wszystkim nie chciałem wtedy już zawieść swoich fanów w tej walce. Że nie zrobiłem wagę, to troszeczkę, bo ja czytam komentarze, widzę te negatywne takie, wiesz, takie, które po prostu mnie hejtują, to oczywiście nie zwracam uwagi, ale tych, którzy mnie wspierają, nie, to ich wypowiedzi tak cenię i więc badam to wszystko. I widziałem tam jedną wypowiedź, lubiłem chłopaka, bardzo za nim, wiesz, przepadałem. Nie dosłownie, ale coś w tym kontekst taki był, że i tu mnie zdziwił i troszeczkę rozczarował, że nie zrobił wagę. Więc tak dla swoich fanów chciałem to zrobić i myślę, że mi się udało. Zawieść jakoś tak poprawić ten błąd, który wczoraj zrobiłem.
Dobrze. Zanim przejdę do Patryka Kaczmarczyka, wytłumacz nam proszę wszystkim, czy ta oszczędność w ciosach, podczas kiedy Leo próbował cię kąsać, nawet całkiem skutecznie, bo tam dochodziły i te low kicki, i te kąsania właśnie.
Blokowałem, no no Paulina, no.
Tak, <laughs> Słuchaj, ale chciałam, żebyś wytłumaczył nam wszystkim, bo pewnie są też tacy, którzy może nie mają takiego szerokiego przeglądu walki. Czy ty czytałeś wtedy Leo?
Tak, czytałem, badałem. To był cały plan. Miałem w ogóle się nie śpieszyć, zbadać go po prostu i dopiero po poprzednich walkach, tych, których, wiesz, na przykład z Tarcilą czy z Poliszczukiem, to było tak, że ja zaczynałem, mnie nie obchodziło, co mój rywal robił.
No właśnie, dlatego dopytam.
Mnie to w ogóle nie obchodziło i wiesz, i to za mocno wchodziłem. I dzisiaj mi trenerzy powiedzieli, słuchaj Adam, ty wszystkie narzędzia masz, naprawdę, ty wszystkie narzędzia masz, po prostu wybadaj go na początku, daj mu się wystrzelić, zobacz, co on chce z tobą zrobić. I dopiero wtedy, nie? Ja markowałem, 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 jego low kicki widziałem, spodziewałem się, że strzeli, front kicki też się spodziewałem, zbijałem wszystko. Ja tej klatce się dzisiaj czułem, w życiu się nie czułem tak dobrze w klatce jak dzisiaj, naprawdę.
A wiesz, że z Patrykiem Kaczmarczykiem nie będziesz miał czasu na takie badanie, bo on jak zaczyna, to <laughs> z grubej rury.
No Patryk, kurde, też kondycyjnie nie jest jakimś maszyną, więc myślę, że na początku też się będziemy badać.
Tak, ale po...
Ja z Patrykiem nieraz, no ta parę razy mieliśmy styczność robienia, więc troszeczkę się znamy, więc myślę, że ta gra będzie inaczej wyglądać.
Jasne.
Tam już będą szachy, tak mi się wydaje, bo tu było badanie, a on tylko się wystrzeliwywał, nie? A z Patrykiem mi się wydaje, że będzie gra w szachy.
Więc wiesz, czekam na te szachy. <laughs>
No to my również czekamy na tę wspaniałą szermierkę na pięści w twoim wykonaniu i w wykonaniu Patryka Kaczmarczyka. Ostatnie słowo do wszystkich tych, może przede wszystkim, którzy właśnie okazali ci wsparcie.
Wiesz co, tu stoi moja najbliższa rodzina, można powiedzieć. Im jestem bardzo wdzięczny. Mojej rodzinie w domu też jestem bardzo wdzięczny. Przede wszystkim moim fanom też jestem wdzięczny, bo dzięki nim też chce się to robić. No ale też chciałbym się na koniec zwrócić do KSW. Proszę Państwa, proszę podnieść ten bonus. Bo to, wiesz, więcej trzeba hajsu troszeczkę. Takie nokauty kosztują.
Tak jest, proszę Państwa, apel wybrzmiał, wybrzmiał też mocny, mocny cios dzisiaj Adama Soldajewa i tym właśnie sympatycznym akcentem zamykamy galę XTB KSW 108. To była przyjemność. Dziękuję, Adam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję.